Partnerem kanału Przed Setką jest sukcesstudio.pl. Holistyczne podejście do biznesu. Sukces Studio oferuje rozwiązania marketingowe, sprzedażowe, oparte o rozwiązania informatyczne, które wprowadzają firmę na wyższy poziom. To wszystko wpływa na jej rozwój i znacząco zwiększa konkurencyjność na rynku. Cześć, tu Maciek Ziegler z kanału Przed Setką. Tym razem mam okazję porozmawiać z Małgosią, która jest psychologiem walki, słynny psychologwalki.pl. Tam możecie wejść na jej stronę i zobaczyć, z czym Małgosia się dokładnie zajmuje. Psycholog sportu, ale też osoba, która pomaga osiągać cele, osoba, która pomaga ludziom w różnym wieku, na różnych etapach rozwoju. Dzisiaj mega rozmowa przed nami. Rozmowa jest podzielona na dwie części. Dzisiaj pierwsza część, druga część to będzie osobny film, który się za jakiś czas pokaże na moim kanale. A dzisiaj, no cóż, Małgosiu, powiedz parę słów o sobie.
Cóż, od 2008 roku pracuję z chłopakami. To jest sport walki typowy. Jakby ktoś nie pamiętał, proszę Państwa, to zapasy są pierwszą dyscypliną olimpijską. Od tego zaczynały się igrzyska, co w roku olimpijskim też swoje znaczenie ma. Mogę się pochwalić, że na dobrą sprawę wychowałam już trzecie pokolenie młodych ludzi, z którymi po dziś dzień się przyjaźnię, chociaż wielu z nich już zakończyło kariery. Kolejną rzeczą, którą nieskromnie mogę sobie przypisać na plus, jest to, że wszyscy oni pokończyli studia. Nikt nie został po zakończeniu kariery z tak zwaną ręką w nocniku, prawda? I nie wiadomo, co ze sobą zrobić. Więc to jest bardzo, bardzo dużo, bo dla sportowca, który w wieku lat 16 staje się zawodowcem, bo nie czarujmy się. Jak się ma dwa treningi dziennie po 3 godziny, To już nie na wiele jest czas, a jeszcze trzeba pogodzić szkołę, wymagania rodziców, innych parę rzeczy, łącznie z miłościami i zawodami miłosnymi również, bo najpierw jest się człowiekiem, a dopiero potem jest się sportowcem.
No.
Tak też właśnie pomagam osiągać cele. Osobom cywilnym w różnym wieku uzmysławiam, że cel może zabić.
No taka prawda jest.
Bo, proszę Państwa, my bardzo często w wieku lat powiedzmy 25-6, jeśli mamy odwagę, zakładamy własne firmy, biznesy, czy idziemy do dobrze płatnej pracy, pniemy się po szczeblach kariery i mówimy tak, za 5 lat będę jeździł super samochodem. I świątek, piątek czy niedziela jestem w pracy. Telefon od szefa po 23 stawia nas na baczność nawet w sytuacjach intymnych. Po 10 latach będę miał własne mieszkanie. Robimy dokładnie to samo.
I konieczność chodzenia na psychoterapię.
I tak, a później co się dzieje?
<laughs>
Łapiemy się na tym, że przychodzimy do domu i kręci się tam jakaś kobieta czy jakiś mężczyzna, którego my tak naprawdę nie znamy. Jacyś młodzi ludzie, którym nam się ciągle wydaje, że to są takie, prawda, dwu-, trzylatki. I nagle taki dryblas patrzy na nas gdzieś tak z pozycji żyrafy na zasadzie ciszej tam na dole.
No tak.
I co się okazuje? O cholera, to ja przegapiłem swoje dzieci.
No to by wychodziło.
Prawda? I co się dzieje? A potem przychodzi wiek lat 40, 50. I co? I jak 70% całej ludzkiej populacji dostajemy po łbie z grubej rury tak zwanej, czyli obuszkiem, prawda?
Bo nagle się okazuje, że...
Że wchodzimy w wiek średni. No i teraz, proszę Państwa, zaczyna się polka z figurami. Bo to jest zwykle czas jakichś pierwszych podsumowań.
No tak.
Czyli gdzie jestem w karierze, co mi się udało osiągnąć, jak ja wyglądam, jaką cenę zapłaciłem za ten sukces, jak wygląda moje życie rodzinne, czy w ogóle, prawda, życie osobiste.
O kurczę! Przecież ja ważyłem 50, 60, 70 kilogramów, a teraz na przykład, prawda?
120.
Psia krew, kiedyś po 3 stopnie wdrapywałem się na trzecie, czwarte piętro, a dzisiaj po przejściu na pierwsze szukam windy, dostaję zadyszki.
Szukam windy.
Mój organizm coś nie domaga. Rzeczywiście, kiedyś, prawda, wybierałem, wyłuskiwałem partnerki czy partnerów do seksu od tak. I było to super, hiper. Siódme niebo to przy tym betka. A ja nagle przestaję mieć te możliwości.
Dopada nas kryzys.
Dopada nas kryzys i tak. Pierwsza myśl, nie, muszę coś zmienić, muszę coś zrobić. Co tu jest nie tak? Jeśli już do tej pory partner z nami wytrzymał, to zwykle ciągnie nas do lekarza na jakieś badania. Zaczynają się jakieś leki nasercowe, zmiana diety, te sprawy. Ale też bywa, że o, no to ja jestem prezesem firmy. Przychodzę do domu i w takim krytycznym wzrokiem patrzę. Cholera, co to za stara baba mi się kręci po mieszkaniu.
Trzeba zrobić reorganizację.
Tak jest. Wymieniamy na nowszy model.
Personel. <laughs>
W końcu nie jeżdżę do cholery 20-letnim starym rzęchem.
No tak.
Bach. To jest pierwsza oznaka, prawda? Czyli taki nadkrytycyzm w stosunku do tych naszych partnerów. Duży krytycyzm w stosunku do samych siebie, czyli dajemy zarobić kokosowe pieniądze trenerom personalnym, siłowniom i tak dalej. Żeby potwierdzić swoją kobiecość czy męskość, zmieniamy garderobę. Idziemy do fryzjerów, kosmetyczek, masażystów. Mówię, siłownia to jest mus. I na samym końcu do tego wszystkiego jeszcze ten taki wewnętrzny krytyk i efekt oszusta, który dzieje się w naszym mózgu, podpowiada nam, musisz się sprawdzić, musisz się sprawdzić, musisz się sprawdzić. I co robimy? No właśnie, rozglądamy się za tym młodszym modelem.
U pań często są to spotkania z dużo młodszymi partnerami.
Trenerami personalnymi,
Na przykład, prawda, albo wyjeżdżanie gdzieś do modnych miejscowości, gdzie tacy młodzi,
<laughs> przystojni masażyści,
przystojni masażyści, tudzież specjalnie, ba, jest w ogóle cała grupa takich młodych osób, które się specjalizują w pocieszaniu pań w średnim wieku, tak bym to ujęła.
tak samo pocieszaniem panów w średnim wieku.
Tak.
<laughs>
I teraz bywa bardzo często, że mówię, ta żona nie pasuje, bo ona całe życie była w tym domu, wychowała nasze dzieci. Zwykle przejmowała też całą funkcję opiekuńczo-wychowawczą, aprowizacyjną. Użerała się z hydraulikiem, dekarzem, malarzami i tak dalej. I w tej chwili tenże małżonek mówi na przykład tak: nigdy nie pracowałaś, ptasiego mleka ci było brak, a wyglądasz jak kocmołuch. Nie pasujesz do mojego stanowiska. I w tym momencie, jako taki, prawda, no trochę macho, który musi się sprawdzić, żeby poczuć się dobrze, albo bierze sobie, prawda, przyjaciółkę dużo młodszą, taką bardzo reprezentacyjną,
No tak.
z którą, prawda, wszelkie eventy, konferencje, jakieś, prawda, wypady i tak dalej, <coughs> przepraszam, są normą. No a ta żona zgaszona, przytłumiona, z poczuciem takiej wewnętrznej krzywdy, zwykle działa dwutorowo, bo albo, no to ja ci pokażę. Czyli właśnie panowie masażyści, spa, te sprawy, albo bywa bardzo często też, że sporo kobiet sięga po używki w tym wieku. Zaczyna się ten kieliszek przysłowiowy wina pod koniec dnia.
Potem już jest butelka wina.
Tak, później butelka, a później mamy naprawdę bardzo, bardzo potężny problem. I z takiego niedoceniania. Skąd się ten kryzys wieku średniego bierze tak naprawdę? Otóż on się tak naprawdę zaczyna dużo wcześniej, bo my, tyrając, prawda, na ten sukces, mówimy tak: no przecież do grobu tego nie zabiorę. Nie robię tego dla siebie.
No tak.
Ale skoro tak, to nie mamy w kalendarzu czasu na to, żeby pójść z żoną do kina. Nie wyjedziemy z nią na weekend, bo szef sobie coś tam umyślił. Nie rozmawiamy z naszymi dziećmi. Ba, zapominamy, że na przykład miały pierwsze komunie, że powiedzmy osiągnęły jakiś super dla nich wynik w zawodach sportowych. Czyli tak naprawdę my pracujemy na ten brak porozumienia dużo wcześniej. Ale wtedy czujemy się usprawiedliwieni. I właśnie nie robię tego dla siebie. To pierwsza wymówka.
Tak, ja to robię dla mojej rodziny, bo muszę status odpowiedni mieć.
Tak, moja rodzina musi żyć na pewnym poziomie, bo na przykład ja pochodzę, moja żona pochodzi z biednej rodziny, z dysfunkcyjnej,
Z biednej rodziny. Świetna mowa.
że nikt, prawda, nie przelewało się, było biednie, więc ja sobie za punkt honoru postawiłam, że nigdy w życiu moim dzieciom niczego nie zabraknie. Ale tu znowu będę się czepiać, bo to ale, Maćku, to jest nic innego, tylko jakim kosztem.
Dokładnie.
Założę się, że gdybyśmy zapytali 3-5-latka, co woli, czy pójść do wesołego miasteczka z mamą, czy pograć z tatą w piłkę, to wybierze to drugie. Tego czasu nikt nam nie zwróci. Tych emocji, tej więzi nic nam nie zwróci. I teraz może będzie biedniej w tym sensie, że ten sukces przyjdzie do nas później. Ale jeżeli będziemy umieli od początku wyznaczyć sobie te granice i mało tego postawić granice na przykład szefowi i powiedzieć: przepraszam szefie, 23 to nie jest moment na rozwiązywanie korporacyjnych problemów, bo teraz mam czas dla rodziny,
Dokładnie.
Ale no przecież to on mnie zwolni. Nie, on cię nie zwolni.
Nie.
A dlaczego? Zatrudnił cię, bo jesteś lepszy i mądrzejszy od niego.
Albo od innych, którzy też mogli pracować i byli na rynku.
Którzy byli na rynku, prawda?
To jest jeszcze jedna ciekawa rzecz. Dosyć często ludzie zapominają, znaczy to jest tak, sam widzę po sobie. Dochodzimy w pewnym momencie do takiego wieku, kiedy pozwalamy sobie na to, żeby coś nie zrobić, nie odebrać tego telefonu, nie odpisać na tego maila, wyjść po 8 godzinach pracy, a nie po nastu godzinach pracy i robimy z tego taki eksperyment.
Dokładnie.
Teraz nie odbiorę tego telefonu.
Co się stanie?
Co się stanie? I co? Świat się zawala.
Nic.
Już następnego dnia nie ma. Już nic nie ma. W ogóle planety Ziemi nie ma. Tak jest? No nie.
<clears throat> No nie.
Okazuje się, że nic się nie stało.
Że nic się... A mało tego.
Szef zadzwonił jeszcze o poranku. Albo po prostu jego wizja nagle no, nie została zrealizowana, ale można było ją zrealizować rano.
Przyszedłem do pracy następnego dnia. I co się okazuje? Że my, <clears throat> postępując w ten sposób, tracimy wymówki, ale zyskujemy coś bezcennego. Zyskujemy szacunek.
Dokładnie.
Bo w momencie, kiedy stawiamy granice, prawda? Możemy kogoś lubić, nie lubić, ale jeśli wiemy, że ta osoba, jeżeli mówi, że coś jest czarne, to się tego trzyma, jest słowna, wywiązuje się ze swoich obowiązków i tak dalej. Może nie być dla nas najmilsza, ale jest bardzo dobrym specjalistą, to ją szanujemy, cenimy.
Tak.
I na przykład wiadomo, że powiedzmy pani Iksińska po godzinie 18 po południu nie odbierze telefonu, żeby nie wiem co.
Dokładnie. Bo ma swoje życie.
A pan Igrekowski nie przyjedzie o 5 rano w sobotę do firmy. Świat się nie zawali.
Firma żyje do dzisiaj.
Firma żyje, prawda? I co jeszcze? Ma się coraz lepiej.
I to jest najciekawsze.
A dlaczego się ma coraz lepiej?
<laughs>
Bo zobaczcie Państwo, że w momencie, kiedy my dajemy takie sygnały, czy to swoim dzieciom, czy współmałżonkom, czy współpracownikom, To oni uczą się, że trzeba tak rozplanować robotę, żeby się zmieścić w tym i w tym czasie.
No dokładnie.
I po pewnym czasie sami się do tego przyzwyczajają i zyskują dla siebie też wolny czas.
Dokładnie.
I mówią, o kurde, jak fajnie, to ja mam tyle czasu. Ja pamiętam, proszę Państwa, miałam takiego zawodnika. On był wtedy w maturalnej klasie i tutaj zaczął się sezon startowy, a on się przygotowywał do Mistrzostw Polski, które mu dawały później bilet na starty międzynarodowe. I on mówi, Boże, jak to pogodzić? I wiecie, co Państwo myśmy zrobili? Mówię, przynieś plan lekcji. Przeanalizowaliśmy go i na przykład mówię, zobacz, są przedmioty, które masz powiedzmy 2 czy 3 razy w tygodniu. Masz zadane dziś, przychodzisz, robisz. I masz 2 dni świętego spokoju, bierzesz zeszyt pod pachę, na trzeci dzień idziesz.
Bo już jest odrobione. Praca została wykonana.
Tak, i po 2 czy 3 takich tygodniach on dzwoni do mnie i mówi tak. Wie pani co, pani Gosiu, cholera, teraz w drugą stronę. Skąd ja mam tyle czasu?
Nie wiem, co z nim zrobić.
Co z nim zrobić? <laughs> Dokładnie.
<laughs> Ale to samo jest z wieloma firmami, wieloma ludźmi, którzy jeżeli nagle przyjdzie poograniczać ten czas siedzenia bez sensu na telefonie, oglądania tych TikToków, życia życiem innych siedząc na Facebooku, czy oglądanie jakichś głupot, czy nie wiem, nawet tracenia czas codziennie ileś godzin na chociażby telewizję, w której no, przepraszam, no tam nic nie ma ciekawego.
Mami. Toków jakiś tam. Tak, bo jeżeli możemy wybrać...
No blok reklam będziesz oglądać ileś razy, naprawdę potrzebujesz tego do szczęścia i do życia?
Tak. Chyba nie. Poza tym, wiesz, jest coś jeszcze. Jak ja na przykład o teraz mam klienta, z którym na ostatnim spotkaniu rozmawialiśmy o czymś takim. On, że tak powiem, dowodzi jako współwłaściciel setką ludzi. I jeden z jego byłych dyrektorów wykonawczych promował bardzo wysoko pracę w nadgodzinach. I co się okazało?
Że ci ludzie przez te 8 godzin swojego normalnego czasu pracy udawali, że pracują. Natomiast po godzinie 15 po prostu dostawali szpungu tak zwanego.
Budzili się do życia.
Tak. I kiedy on przejrzał jako, prawda, członek zarządu listy płac, mówi zaraz, to co oni robią przez 8 godzin? I tak rada w radę doszli do wniosku, że zwołują załogę i powiedział tak: kochani, o co chodziło? Za pracę w nadgodziny dostawali bardzo wysokie premie, które były do podziału, że się tak wyrażę, wśród pracowników.
No tak.
A on mówi tak, a teraz będziemy premiowali wysoką wydajność w ciągu 8 godzin. Nadgodziny to już się skończyły. Komu nie pasuje, to proszę bardzo, czekam na podania o zwolnienie. Wszystkie podpiszę.
Nagle się udało.
I nagle pomruk, bo to taka no dość ciężka branża, pomruk niezadowolenia, a w końcu po 15 minutach wychodzi jeden facet i mówi, zrobimy to w 6. I okazało się, że można to zrobić.
Że można to w 6 robić.
I teraz skończyły się nadgodziny, ale za to zaczęły się dobre premie. Bo maksymalnie wykorzystano ten czas pracy. Skończyło się, przepraszam, opieprzanie i udawanie w czasie podstawowym, że się pracuje, a zaczęła się rzeczywiście solidna praca. I chcąc dobrze zarabiać, ci ludzie sami zaczęli zgłaszać pomysły na usprawnienia. Można. Hurra!
Wszystko się da zrobić.
Właśnie dobre zarządzanie czasem.
No dobrze, Małgosiu, to teraz tak podsumowując nasz odcinek. Teraz postawmy taką kartkę. Co możemy robić?
Co możemy robić?
Co możemy działać? W którym kierunku?
Słuchajcie Państwo.
Ty jesteś psychologiem, proszę bardzo, publiczność czeka.
Tak. Po pierwsze, proszę Państwa, zastanówmy się. Dbamy o swoje samochody. Jeździmy na przeglądy. Gdzieś tam, prawda, wykonujemy, a przynajmniej powinniśmy, badania profilaktyczne. Różne, ale proszę Państwa, nie kiwniemy nawet paluszkiem, jak centralny układ dowodzenia na to nie zezwoli. A zatem dla własnego dobra, dla dobra swoich najbliższych, dla których to wszystko robimy, od czasu do czasu warto przyjść do psychologa. Po co? Po to, żeby na przykład porozmawiać i dowiedzieć się, że funkcjonujemy prawidłowo, że nasze emocje są przepracowane, że dobrze sobie radzimy, że na przykład być może, a propos tego kryzysu wieku średniego, wcale nie warto odstawiać tego wysłużonego małżonka czy partnera na boczny tor, zamieniając go na nowszy model, tylko na przykład przypomnieć sobie, co sprawiło, że z nim jesteśmy, że w ogóle wybraliśmy go na życiowego partnera.
Dokładnie.
To po pierwsze. I o tym ze mną można rozmawiać. Druga sprawa to te nieszczęsne cele, które dzisiaj wszyscy i na wszystkich możliwych kanałach odmieniają przez wszystkie przypadki. Proszę Państwa, bardzo pięknie powiedział to jeden z moich zawodników. Pani Gosiu, cel to marzenie z terminem realizacji. Czyli skoro tak, to dobrze by było co jakiś czas sprawdzić, czy nadal to moje marzenie, czy ja o tym naprawdę marzę, czy dalej tego chcę tak po ludzku.
Czy dalej tego chcę? Co sobie wymarzyłem?
Bo często gęsto to, co powiedziałam, że cel może zabić, prawda?
Dokładnie.
A po pewnym czasie okazuje się, że my weszliśmy w kierat, a on nam nie jest do niczego potrzebny, bo nam się to już przestało podobać.
No niestety.
Więc o tym ze mną można. I zapraszam. Psychologwalki.pl. Wystarczy wstukać i zobaczyć.
Napiszemy na dole jeszcze pod filmem.
<laughs> Dokładnie tak. Proszę Państwa, tym bardziej. Pierwsza rozmowa ze mną to jest koszt filiżanki kawy. Spotykamy się, gadamy, zobaczymy. Zapraszam.
Bardzo dziękuję, Małgosiu.
Dziękuję ślicznie.
Mam nadzieję, że będziemy mieli okazję jeszcze przygotować kolejne materiały i na pewno jeszcze jeden film jesteśmy umówieni z Małgosią, więc zaglądajcie na kanał i za jakiś czas on powinien też się pojawić.
<clears throat> Porozmawiać.
Zapraszam.
Dziękujemy pięknie.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.